Mam wyrażenie kwadratowe i chcę zapisać postać iloczynową tego wyrażenia kwadratowego. Postać iloczynowa to możesz poczytać sobie tutaj, że jest określona tym wzorem, że delta jest większa od zera. No a liczę tu deltę i wychodzi 1. Czyli delta rzeczywiście jest większa od zera, czyli mamy ten wzór, czyli mam teraz do policzenia x1, x2, czyli pierwiastki. Pierwiastki funkcji kwadratowej, które liczę z tych dwóch wzorów, ponieważ delta wyszła większa od zera. Liczę te x1, x2, wychodzi odpowiednio 1 i 2, czyli to wyrażenie kwadratowe można zapisać jako x minus 1 oraz x minus 2. Jeszcze zobaczmy na wzór, jeszcze tutaj jest a, tak? Czyli to, co stoi przy x kwadrat. Liczba, która stoi przy x kwadrat, ale w naszym wypadku przy x kwadrat stoi jedynka, że nie zapisujemy. Czyli jest postać iloczynowa wyrażenia kwadratowego.